Mentzen broni prezydenta. Sławomir Mentzen w programie Gość Dzisiaj bez hamulców zaatakował rząd Donalda Tuska, zarzucając mu cynizm, bierność i polityczną grę kosztem polskich rolników. Premier miał też uderzyć w prezydenta Karola Nawrockiego, mówiąc, że ten po wizycie u Meloni nie dowiózł. Mentzen ripostował ostro. To są kompetencje rządu. Bardzo dobrze, że prezydent pojechał i próbował przekonywać. Ale gdzie był Donald Tusk? Pytał, wskazując, że premier powinien był osobiście włączyć się w rozmowy.
No, protest rolników. Tysiące tych rolników przyjechało. Przyjechałoby ich znacznie więcej, tylko że byli zatrzymywani <laughs> przed Warszawą i nie mogli wjechać z jakichś tam różnych względów. Generalnie rzecz biorąc, oni są bardzo zdeterminowani. Bardzo zdeterminowani. I czy w pana ocenie ich determinacja no, jest właściwa do sprawy?
Czy ja się nie dziwię w ogóle rolnikom, że są zdeterminowani, oni walczą o swoją przyszłość. Niestety są dużo bardziej zdeterminowani od naszego rządu. Tuskowi udało się zatrzymać rolników pod Warszawą, udało się zatrzymać ich ciągniki, ale nie dali rady zatrzymać Mercosuru. I tak naprawdę nie widzę tutaj działań, które podjął rząd Donalda Tuska, żeby zbudować tą mniejszość blokującą. Przecież sprawa Włoch się ważyła do ostatniej chwili. Nie widziałem tutaj żadnej ofensywy dyplomatycznej, nie widziałem, żeby polski rząd próbował przekonać premier Meloni do tego, żeby Włochy przyłączyły się do Polski i do Francji, więc uważam, że rząd Donalda Tuska zmarnował ostatnie w zasadzie półtora roku w tej sprawie. Mieliśmy akurat przypadkiem w tym czasie polską prezydencję w Unii Europejskiej i też nie zostało nic w tej sprawie e, zrobione. Więc mam wrażenie, że Donald Tusk tylko markował jakiekolwiek ruchy, próbował udawać, że będzie przeciwko Mercosurowi, a tak naprawdę liczył na to, że ta umowa zostanie przyjęta.
Nie przysłuchiwał się pan dzisiaj, widzę, tak bardzo dokładnie wypowiedziom premiera, bo premier powiedział takie oto słowa, że po pierwsze, to on się spodziewał, że te protesty rolników to będą jakieś większe.
Gdyby wpuścił tych ludzi do Warszawy, to byłoby ich więcej.
Tak sobie zakpił. Tak, i w ten sposób zakpił z rolników. A drugie powiedział, że przecież pre- prezydent Karol Nawrocki był u premier Meloni, pamięta pan tę wizytę we wrześniu. No i co? I zacytuję, i nie dowiózł.
To są kompetencje polskiego rządu i bardzo dobrze, że prezydent Nawrocki udał się do Włoch i próbował przekonywać premier Meloni w tej sprawie. Natomiast dobrze byłoby, żeby dołączył do niego również Donald Tusk i wykorzystał możliwości, jakie ma do tego, żeby przekonać Włochy do tego, żeby zablokować Mercosur. Ewidentnie tego nie zrobił. Teraz próbuje zrzucić winę na prezydenta zupełnie bez sensu.
No ale P S L chełpi się tym, że pan europoseł Hetman jakieś zabezpieczenia do tej umowy już jakieś poprawki przygotował. Ja nie wiem, one chyba nawet nie były w ogóle głosowane w Europarlamencie, te poprawki. Nie mam wiedzy na ten temat, no ale że przygotował i że te zabezpieczenia mają być i że to w sumie No to, to nawet tam się mówi o tym, że jak o pięć procent jakieś strategiczne towary podrożeją, to wtedy te zabezpieczenia, bezpieczniki zaczną działać i tak dalej. A rolnicy, którzy tu u mnie w studiu siedzieli niedawno, mówią, jakie zabezpieczenia? Nic nie będzie, padniemy.
To jest robienie z rolników idiotów. Rolnicy przyjeżdżali do Warszawy z całej Polski, stali tam na mrozie minus dziesięć stopni. Było bardzo zimno, wiem, bo sam z nimi tam byłem. No i czy oni by tam przyjechali z całej Polski, staliby na tym mrozie, protestowali, obawiali się o swoją przyszłość, gdyby rzeczywiście były jakieś zabezpieczenia. Rzeczywiście tam jakieś małe, naprawdę detaliczne rzeczy udało się zmienić na ostatnią chwilę w tej umowie dotyczącej handlu z krajami Mercosur. Natomiast polskie rolnictwo jest coraz bardziej zagrożone. Polscy rolnicy mają przekonanie, że sytuacja wygląda dużo gorzej niż parę lat temu. Czują się zagrożeni żywnością sprowadzaną z Ukrainy. Teraz jeszcze oprócz Ukrainy dojdzie cała Ameryka Południowa. Polscy rolnicy bardzo boją się o swoją przyszłość i my wszyscy powinniśmy bać się o przyszłość polskiego rolnictwa, bo bezpieczeństwo żywieniowe jest dla nas wszystkich sprawą fundamentalną. Jeżeli przyjdzie jakikolwiek kryzys, wojna, znowu może jakiś wirus, czy nie wiadomo co jeszcze, musimy mieć pewność, że Polacy będą mogli jeść polskie jedzenie, bo jeżeli dojdzie do kryzysu, to nie ściągniemy sobie nagle jedzenia z Ameryki Południowej. No przecież to jest zbyt daleko. Musimy mieć żywność produkowaną na miejscu, a do tego potrzebujemy polskich rolników, którym ta produkcja będzie się opłacać.
Czy rolnicy mają rację, kiedy mówią, że to, to po prostu spowoduje ich kompletną biedę i upadek bardzo wielu tych, zwłaszcza mniejszych gospodarstw, rodzinnych gospodarstw? Czy nie mają tutaj racji, bo jednak być może są jakieś względy, które mogą spowodować, że, że oni no, nie do końca się orientują w sytuacji?
Myślę, że na czym jak na czym, ale na rolnictwie to się polscy rolnicy znają i znają też stan swoich kont bankowych, wiedzą za ile muszą sprzedawać teraz swoje produkty, więc widzą, że jest im coraz gorzej. I wiadomo, że to nie jest tak, że teraz całe polskie rolnictwo zniknie z dnia na dzień, ale to jest kolejny duży krok w celu ograniczenia polskiego rolnictwa.
Czy uważa pan, że nie wierzy pan rządowi, uważa pan, że zrobił za mało? Czy chciałby na przykład pan spojrzeć w dokumenty? Bo tutaj jak przychodzą przedstawiciele też rządu z resortu rolnictwa, to twierdzą, że to, te rozmowy były prowadzone, że ta praca była wykonywana, że cały czas gdzieś tam jeździli, z kimś rozmawiali i tak dalej.
Mhm.
Czy chciałby pan powiedzieć, sprawdzam?
To znaczy, ja im po prostu nie wierzę. Obecny rząd, zwłaszcza z ustami Donalda Tuska, wielokrotnie kłamał, wprowadzał Polaków w błąd. Ja myślę, że wielu Polaków zdaje sobie sprawę, czy interesy tak naprawdę realizuje Donald Tusk, w związku z czym nikt nie wierzy w determinację Donalda Tuska po to, żeby w, żeby w celu zaszkodzenia Niemcom zablokować Mercosur. Myślę, że Donald Tusk by tego nie zrobił.
A myśli pan, że czemu premier tak no, kpi w żywe oczy z rolników i mówi, no myślałem, że tu będzie te protesty, że będą liczniejsze i coś tam. Czemu on tak mówi w dniu protestu rolnikom? Czy, czy po prostu on nie liczy się z tą grupą rolników?
Jest po prostu...
Czy grupa rolników jest mu niepotrzebna do niczego?
Myślę, że Myślę, że Donald Tusk jest po prostu bardzo złym człowiekiem, bo trzeba być złym człowiekiem, żeby tym zdesperowanym ludziom, którzy tu przyjechali z całej Polski, żeby walczyć o swoją przyszłość, żeby z nich tak bezczelnie kpić.
Hmm. Dzisiaj doszło do spotkania, zmienimy temat, premiera z prezydentem i to premier zaproponował to spotkanie po wizycie w Paryżu, gdzie, jak się dowiedzieliśmy, być może wojska stabilizacyjne na Ukrainę przez być może Francję i Wielką Brytanię mogłyby być wysłane. Podobno premier Meloni powiedziała, że ona absolutnie nie wyśle. My też jakoś tam premier deklarował, że raczej nie, ale w końcu jak była ta konferencja po tym spotkaniu Koalicji Chętnych, no to była Koalicja Chętnych i premier osobno w ambasadzie miał konferencję nie razem z Koalicją Chętnych. No ale fakt faktem, po tym spotkaniu, po tej Francji, premier z, chciał spotkania z prezydentem. Jak pan ocenia tę sytuację? Do tej pory do takich spotkań nie dochodziło.
Bardzo mnie cieszy to, że doszło do tego spotkania. Polska niestety ma wadliwą konstytucję i nasza władza wykonawcza jest podzielona, to znaczy część tej władzy wykonawczej ma prezydent, ale część ma premier. I w sytuacji, kiedy oni są z dwóch różnych obozów, prowadzi to do wielu nieporozumień. Natomiast uważam, że polscy najważniejsi politycy powinni się kierować przede wszystkim interesem państwa polskiego i powinni odłożyć na bok jakieś swoje wojenki. No i niestety przez ostatnie miesiące Donald Tusk pokazywał, że nie jest w stanie odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości, nie jest w stanie zrozumieć, że wybory wygrał Karol Nawrocki, również w wyniku wielu błędów Donalda Tuska, i próbował iść na zwarcie z prezydentem, próbował mu narzucać swoją wolę, próbował go lekceważyć, próbował pokazać, że rządzi przecież premier, więc prezydent niech się nie interesuje. Tymczasem w polskiej tej wadliwej konstytucji prezydent ma naprawdę bardzo dużo do powiedzenia. Pamiętam takie wypowiedzi zarówno Donalda Tuska, jak i jego ministrów sprzed paru miesięcy, kiedy Karol Nawrocki zaczął wetować im niektóre ustawy, że oni się tym nie będą przejmować, będą dalej działać po swojemu, dalej będą uchwalać te ustawy i nie będą o nich rozmawiać wcześniej z prezydentem. I dzisiaj po kolejnych trzech wetach wreszcie była wypowiedź Donalda Tuska, że on będzie namawiał swoich ministrów, żeby wreszcie przyjęli do wiadomości, że prezydentem jest Karol Nawrocki. Jeżeli chcą, żeby, się, żeby jakaś ustawa przeszła, to wypadałoby tą ustawę z nim skonsultować. Mnie bardzo cieszy, że Karol Nawrocki właśnie w ten sposób wykonuje swoją rolę jako prezydenta, ponieważ sam pamiętam, jak w kampanii wyborczej właśnie mówiłem, że gdybym wygrał, gdybym był prezydentem, właśnie w ten sposób bym się zachowywał, żebym bardzo dużo wetował i domagał się konsultowania ze mną ustaw na etapie jeszcze ich uchwalania. I dzięki temu, że prezydent Karol Nawrocki też wetuje dużo szkodliwych ustaw, że on będzie musiał do, dopasować się do jego woli.
No nie, no premier aż tak bardzo koncyliacyjnie w sprawie wet nawet dziś się nie wypowiadał, ale lepszy był pan wicepremier Gawkowski, który powiedział, że prezydent wetuje te ustawy, dlatego że ich nie czyta, cytuję. A dlaczego nie czyta? Bo chodzi na siłownię i nie ma czasu.
Straszna głupota. Właśnie prezydent wetuje ustawy, bo je czyta i za każdym razem uzasadnia, dlaczego zawetował daną ustawę. Właśnie To jest ten krok w dobrym kierunku, bo mam wrażenie, że prezydent Andrzej Duda właśnie nie czytał każdej ustawy i wiele z, wiele z tego powodu nie zawetował. Miał taki wywiad chyba dzień czy dwa dni temu, kiedy przyznał się, że nie zawetował tej lewicowej ustawy, która zmusza przedsiębiorców do tego, żeby dawali ogłoszenie neutralne płciowo, bo już dużo zawetował, to tego nie chciał wetować, chociaż wie, że to jest absurd. Mi się wydaje, że być może właśnie nie wgłębił się za bardzo w tą ustawę i stąd ten podpis, a Karol Nawrocki rzeczywiście ustawy czyta. Jeżeli uważa, że ustawa jest szkodliwa, to ją wetuje i uważam, że to jest bardzo dobre dla Polski i Polaków.
Ale premier chyba nie ma ochoty jakoś tam wychodzić naprzeciw i konsultować z prezydentem. Chociaż ja pamiętam, że Karol Nawrocki w kampanii zapowiadał, że dobrze by było konsultować na etapie tworzenia projektu ustawy i wtedy nie byłoby...
Też tak uważam.
Roz... On, on to mówił już wtedy, ale tu nie ma, nie ma takiej współpracy, nie ma takiej woli w ogóle.
Czy dzisiaj miał... Na razie jej nie było, ale dzisiaj miał, miał do, pre, premier Donald Tusk taką wypowiedź i mi się wydaje, że jeszcze kilka, kilkanaście wet i nawet rząd Donalda Tuska dojrzeje do tego, żeby konsultować ustawę z prezydentem.
Czyli uważa pan, że to dzisiejsze spotkanie to jest początek czegoś dobrego, czy to po prostu taki incydent, który się premierowi zdarzył?
No, znając Donalda Tuska, można mieć najgorsze opinie na jego temat i, i rzeczywiście jest bardzo prawdopodobne, że to jest tylko takie pojedyncze dobre wydarzenie, no ale trzeba mieć nadzieję, że może premier Donald Tusk wreszcie zrozumie swoje miejsce w szeregu, pogodzi się z sytuacją i zacznie wreszcie tę ustawę konsultować.
piętnastego już jest termin, piętnastego stycznia ma być spotkanie prezydenta z szefami służb i generalnie rzecz biorąc już chyba teraz premier tego nie zablokuje, bo wcześniej prezydent o tym mówił wprost. No to on nie wie, dlaczego szefowie służb nie przyszli, nie tłumaczyli, byli z nim umówieni na spotkanie, nie tłumaczyli powodów nieprzyjścia, albo premier im po prostu powiedział, że mają nie iść. I już.
To prawda, była taka sytuacja, która właśnie pokazuje, że Donald Tusk nie rozumie tego, jak wygląda polski ustrój i że prezydent ma swoje uprawnienia i ma prawo z nich korzystać. Więc mam nadzieję, że właśnie premier zacznie rozumieć sytuację i przestanie w ten sposób szkodliwy dla interesów Polski próbować przeszkadzać w pracy prezydentowi Nawrockiemu.
No zobaczymy, jak to będzie. Może nowy rok rzeczywiście jakiś przełom na dobre przyniesie, chociaż chyba tak trzeba ostrożnie na to, na to patrzeć, tak jak chyba na sy- sytuację w Wenezueli. Na pewno pan to obserwował, co się działo prawie tydzień temu.
Mhm.
Dyktator przywieziony do Stanów razem z żoną. Mo- możliwe to było, bo w Stanach Zjednoczonych zakwalifikowano jego i, i, i tę żonę jako organizację terrorystyczną, która zajmowała się narkobiznesem na bardzo szeroką skalę, kolportowanym do Stanów Zjednoczonych. No ale nie wiem, czy nie wzbudza obaw to, że jednak z, pełniącym obowiązki prezydenta została pani wiceprezydent, która współpracowała z Maduro. No i teraz rządzi ona, rządzi jej brat w parlamencie i jest tam też syn Nicolasa Maduro.
Stany Zjednoczone przez poprzednie dwadzieścia parę lat pokazały, że mają wielką łatwość w obalaniu dyktatorów, mają łatwość w przejmowaniu władzy w jakimś państwie, natomiast dużo trudniej jest im następnie utrzymać porządek w danym miejscu. Jeżeli To jest bardzo trudne, oczywiście, zwłaszcza w jakimś odległym kraju z inną kulturą.
No bo to jest trudniejsze. No właśnie.
Natomiast po tym, co się wydarzyło w Libii, w Syrii, w Iraku, w Afganistanie, widać, że to wcale nie jest tak prosto utrzymać porządek po obaleniu dyktatora. Jeszcze nie wiemy, w którym kierunku rozwinie się sytuacja w Wenezueli, ale na razie tak to wygląda, że rządzi cały czas ten sam reżim. Po prostu Maduro został wywieziony do Stanów Zjednoczonych, a rządzą cały czas jego ludzie, w związku z czym nie można na razie mieć, tak mi się wydaje, zbyt wielkiej nadziei, że Wenezuelczycy na tym skorzystają. Wygląda to w ten sposób, że Amerykanom przede wszystkim zależało na tym, żeby położyć łapę na ropie wenezuelskiej. To jest jeden z największych producentów ropy na całym świecie. Tej ropy mają naprawdę bardzo dużo i ewidentnie Amerykanom o tą ropę chodzi. I mam wrażenie, że cała reszta to jest tylko taka otoczka, żeby przykryć tą prawdziwą przyczynę.
Ale czy wobec tego pan stanie po stronie tych nawet polskich polityków z koalicji rządzącej, którzy mówią, że no jak można było prezydenta suwerennego kraju w ogóle wywieźć z kraju i tak dalej. Amerykanie nie mieli prawa i w obronie generalnie Nicolasa Maduro stają.
Czy ja uważam, że polski rząd w zasadzie nie powinien się wypowiadać na ten temat, bo my nie mamy w Wenezueli żadnych interesów. To jest państwo na zupełnie innym kontynencie. To nie jest żadna nasza strefa wpływów, to nie jest żaden nasz sąsiad. Amerykanie dosyć wyraźnie zaznaczyli, że cała półkula zachodnia to jest ich wyłączna strefa wpływów i nie życzą sobie żadnych tam interwencji. Z jednej strony oczywiście doszło do złamania prawa międzynarodowego, bo prawo międzynarodowe nie pozwala na tego rodzaju akcje, żeby na terytorium innego państwa porwać jego prezydenta. Natomiast z drugiej strony nie widzę żadnego powodu, żeby bronić Maduro. No to jest bardzo zły człowiek, dyktator, doprowadził razem wcześniej z Chavezem Wenezuelczyków do wielkiej biedy. Przecież Wenezuela to jest państwo, które w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych było chyba czwartym najbogatszym państwem na świecie.
Ze względu na zasoby ropy.
Tak, i ze względu na to, żeby mieli w miarę normalną gospodarkę.
No. Tak.
Potem niestety przyszli socjaliści, potem jeszcze była ta rewolucja boliwariańska, Chavez, Maduro, no i Wenezuelczycy zostali doprowadzeni do wielkiej, przeraźliwej biedy. Nie mogli nawet sami sobie wybrać swoich, swojego prezydenta. Przecież jedna kandydatka, potem laureatka Nagrody Nobla, została pozbawiona praw wyborczych.
Machado. Mhm.
Prezydent, który prawdopodobnie wygrał te wybory, teraz przebywa w Hiszpanii, ponieważ władze nie uznały jego zwycięstwa. Doszło do sfałszowania wyborów, więc Maduro absolutnie nie jest żadnym człowiekiem, którego zamierzam bronić, bo nie mam żadnego powodu, żeby go bronić, ale z drugiej strony też nie mam powodu twierdzić, że Amerykanie zachowali się zgodnie z prawem. No, zachowali się zgodnie z prawem silniejszego. Są silni, to mogli to zrobić i zrobili. Natomiast to trzeba mieć świadomość, że prawo międzynarodowe na takie rzeczy nie pozwala.
Tam chyba już w dwa tysiące dwudziestym roku były zmiany właśnie, że Maduro był wpisany na listę, już miał, był akt oskarżenia, był wpisany na listę tych organizacji terrorystycznych. Dlate, dlatego Amerykanie się na to powoływali. Nie, nie twierdzą, że wywieźli prezydenta, bo on nie był uznawany przez Amerykanów.
Mhm.
Przez wiele krajów nie, nie jest uznawany, bo wybory były sfałszowane i o tym mówi cały świat. Natomiast generalnie rzecz biorąc, no, jeżeli organizacja terrorystyczna, no to
Ja rozumiem, tylko każdy może uznać, że inne państwo jest organizacją terrorystyczną. To nie znaczy, że może interweniować na jego terytorium. No, Amerykanie wysłali sto pięćdziesiąt samolotów w Delta Force, zabili około pięćdziesięciu żołnierzy na miejscu. No nie da się tego zinterpretować.
część Kubańczyków, bo oni bronili Maduro z jakiegoś powodu.
Kubańczyków i Wenezuelczyków, wiadomo. Natomiast no, mieli do tego prawo. To było ich państwo, ich terytorium, więc doszło do złamania prawa międzynarodowego, ale coraz więcej wskazuje na to, że współcześnie to prawo międzynarodowe jest coraz mniej ważne i silni się po prostu nim nie przejmują.
Wierzy pan jeszcze w zaprowadzenie pokoju na Ukrainie? Bo to informacji jest tyle, że ja już nawet nie będę cytować. Tu koalicja chętnych, tu być może wojska, tu wychodzi pani rzeczniczka Putina i mówi, jakie wojska w ogóle na naszym terytorium? Absolutnie. Jak ktoś tam wjedzie, to my go od razu odstrzelimy, nie mają prawa w ogóle na Ukrainę wjeżdżać tutaj wojska, żadne stabilizacyjne, w ogóle nie ma mowy, nic, oni się nie zgadzają, właściwie na nic się nie zgadzają, a my mówimy cały czas o pokoju. Z kim ten pokój właściwie miałby być zaprowadzany?
Właściwie problem jest ta- Problem jest taki, że żeby doszło do pokoju, to obydwie strony muszą go chcieć. Mam wrażenie, że sytuacja Ukrainy jest już na tyle ciężka, że Ukraina chciałaby zawrzeć ten pokój, nawet kosztem tych niektórych swoich ziem. Myślę, że oni już się pogodzili z tym, że nie dostaną Donbasu, że Krym już będzie rosyjski, więc mam wrażenie, że strona ukraińska jest gotowa do pokoju, natomiast Putin ma zupełnie inną perspektywę. On jest przekonany, że powoli, ale jednak idzie do przodu, że zdobywa kolejne wioski gdzieś na tych stepach ukraińskich i być może liczy na to, że za, nie wiem, rok, dwa państwo ukraińskie się po prostu załamie i będzie w stanie wziąć jeszcze więcej. Natomiast dopóki Putin nie będzie miał wrażenia, że metodami wojskowymi da radę wziąć jeszcze więcej, no to tego pokoju niestety nie będzie.
A widzi pan jakąkolwiek wolę po stronie Rosji? Do...
No właśnie na razie nie widzę. Mówię, że widzę po stronie ukraińskiej, a po stronie rosyjskiej nie widzę teraz woli do zawarcia pokoju.
Właśnie. To znaczy Zełenski wypowiedział się w bardzo prosty sposób, stojąc z Donaldem Trumpem na konferencji w Mar-a-Lago, że jeśli by miało dojść do oddania jakichkolwiek terytoriów, to musi być rozpisane referendum na Ukrainie, ponieważ tam konstytucja zabrania oddawania terytorium i ludzie się powinni wypowiedzieć. Ja tutaj jakby prezydenta Ukrainy rozumiem, no bo kto chciałby no, stanąć w takiej roli, że dobra, to ja oddam kawałek kraju, bo już trzeba zaprowadzić pokój. No, to nie honor.
Ale jak na przykład Polska oddawała Lwów i Wilno, to nie przeprowadzaliśmy referendum na ten temat, tylko niestety prawem silniejszego zostaliśmy do tego zmuszeni.
Prawda?
Więc wydaje mi się, że to tylko taka zagrywka, żeby podbić stawkę. Natomiast jeżeli uda się zmusić Putina do pokoju, to nikt żadnym referendum się przejmować nie będzie.
A kto może zmusić w pana ocenie Putina do pokoju? Donald Trump?
Nie widzę innej osoby, to znaczy Stany Zjednoczone jako jedyne mają w tym momencie siłę militarną do tego, żeby Putina powstrzymać, jako jedyni mają do tego jakiekolwiek narzędzia. Niestety Europa jest w miarę słaba, bezbronna i nie jest zainteresowana wspieraniem odpowiednim Ukrainy i być może Trumpowi się tego Putina do tego zmusić uda, natomiast nie widzę innej osoby poza Trumpem.
Czyli jednak. Tylko Donald Trump. Dobra, to teraz będę pana pytać o prognozy na ten rok.
O.
Bo no, przychodzą politycy i tak. O ile tuż po wyborach prezydenckich wygranych przez Karola Nawrockiego i kwestionowanych bardzo długo, liczonych, kwestionowanych, tam matematyka szwankowała i generalnie, ja nie wiem, czy one nadal nie są liczone, pan?
No niestety. Mhm. Mam nadzieję, że nie, no bo to już był prawdziwy psychiatryk.
Bo, bo słyszałam gdzieś tam, że gdzieś tam w jakichś komisjach też jeszcze tam coś tam było, ale już nie wiem, czy jest liczone. W każdym razie mówili, że będą wcześniejsze wybory parlamentarne. O tyle teraz już przychodzą bardzo ostrożnie, mówią, nie, no chyba wybory to w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku jesienią. A pan jak uważa?
Stawiam na to, że wybory będą jesienią dwudziestego siódmego roku. Nie wiem, czy obecna koalicja rządząca przetrwa w obecnym składzie. Mamy, zdaje się, jutro wybory w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt.
Tak.
Nie wiadomo, kto je wygra, nie wiadomo, czy jakiegoś rozłamu tam nie będzie. Więc czy oni w komplecie dojadą jako koalicja większościowa do wyborów, to nie wiem. Natomiast stawiam na to, że one się odbędą dopiero jesienią dwudziestego siódmego roku.